Pierwsze co robię, łapię filtr. Dlaczego? Pięknie, perfekt. Słuchajcie, właśnie wróciłam z basenu. Jestem totalnie opóźniona z całym moim wieczornym programem, także dlatego mam jeszcze głowę mokrą, ale jestem gotowa na dzisiejszy live na Insta. Dla każdej z Was, która mnie jeszcze nie zna, nazywam się Kamila Kubiak, jestem Dreamsetterką. Dreamsetterka to taka osoba, która wspiera innych w realizowaniu ich marzeń. I pracuję z Wami, nad Wami tak, abyście uwierzyli, że dacie radę, abyśmy znaleźli takie sposoby, które doprowadzą każdego z Was do tego, co chce. I czasami muszę Was wrzucić do głębokiej wody. Tak. Moja praca różni się tym od pracy coacha, że podejmuję decyzje i kiedy jesteście gotowi, a sami tego nie czujecie, po prostu cześć Justyna, popycham Was do tego, żebyście jednak zrobili ten krok i wskoczyli do tego wielkiego basenu pełnego wody, bo to, że Wy uważacie, że nie potraficie pływać, jeszcze nie potraficie pływać, to wcale nie oznacza, że tak naprawdę nie potraficie pływać. No i na tym polega moja praca, czasami wrzucanie ludzi na głęboką wodę, żeby uwierzyli, że są świetnymi pływakami. Natomiast dzisiaj mam dla Was nowe hasło. Hasło jest sprzed pół godziny, ponieważ rozmawiałam z Johnem, opowiadając mu moją nową strategię noworoczną i on to podsumował jednym zdaniem. I jak usłyszałam to jedno zdanie, to pomyślałam, cholera, znowu ma rację. I dlatego chcę Wam to hasło przedstawić i chcę, żebyście też sobie je zapisali i wdrożyli w swój świat, bo słuchajcie, niestety, niestety, on znowu ma rację. Tak to czasami z nim jest, więc oto jest hasło od Johna. Pomysły są zawsze świetne, ale to egzekucja jest ważna. I absolutnie się z nim zgadzam. Dlaczego? Dlatego, że mamy milion pomysłów. Każdy człowiek jest kreatywny. Każdy człowiek jest w stanie wymyślić coś fenomenalnego i fantastycznego. Ale w tym wszystkim najważniejsze jest, jak to zrobić. Czy to robić, z kim to robić i przede wszystkim robić, robić, robić. Istnieje coś takiego, co zawsze było moim piętą Achillesa.
Moją piętą Achillesa, moją piętą Achillesa, słuchajcie, było systematyczne, monotonne powtarzanie tych samych czynności. Ja nienawidzę się nudzić w życiu, a praca nad byciem milionerem jest cholernie nudna. A to dlatego, że generalnie codziennie robi się mały krok w osiągnięciu tego czegoś i to codziennie jest krok i codziennie, i codziennie, i codziennie. I tak tą codziennością w pewnym momencie wychodzi się na ten wysoki szczyt i nagle zdajemy sobie sprawę, że jesteśmy już tam na samej górze. I ostatnio na jednym z live'ów Monia, <laughs> Monia powiedziała, że ona to w ogóle nie czuje przyjemności z, ze zdobywania tych wielkich celi, dlatego że ona tak tymi małymi kroczkami wychodzi. No i właśnie to jest najstabilniejsze na świecie wychodzenie, słuchajcie, wychodzenie codziennie, mały krok, jedna rzecz. Dlaczego? Dlatego, że stoimy stabilnie i się nie wywrócimy. Mało tego, jeżeli coś na nas skoczy, to my tam z tyłu mamy yy, stopień i postawimy nogę, nogę, która spowoduje, że się nie wywrócimy. I właśnie dlatego EGZEKUCJA, EGZEKUCJA, jeszcze raz egzekucja jest najważniejsza w tym wszystkim. Pomysły są genialne, pomysły ma każdy człowiek. Natomiast nie każdy człowiek ma świadomość egzekucji, strategii, planu, wykonywania i świadomości siebie. Bo głównie to się bierze z tego, że rzadko kiedy się znamy, rzadko kiedy ze sobą rozmawiamy, rzadko kiedy mamy dla siebie czas. I wtedy pojawia się coś takiego, że po prostu się nie znamy. Jesteśmy sobie całkowicie obcy, więc wyznaczamy cel dla obcej osoby. I ten cel jest super i nam się podoba, jest bardzo ambitny. Obcej osobie również się bardzo podoba. Natomiast obca osoba nie jest w stanie go wykonać, bo na przykład nie ma przestrzeni. I obca osoba to mówię ty. Ty, który sam siebie nie znasz i jesteś dla siebie obcą osobą. Więc zanim zaczniesz sobie stawiać cele, to warto siebie poznać. Cześć Dorota, miło, że jesteś. Warto siebie poznać, poznać siebie i zobaczyć, na ile jestem w stanie wdrożyć swój pomysł. To nie, pomysły są bardzo ważne, bo jak się nie ma dobrego pomysłu, to nic się nie zrobi. Natomiast to ważna jest egzekucja, ważny jest plan, ważna jest stabilność. To są rzeczy, które są istotne w naszym życiu. A, takie przyczepienie się, niektórzy nazywają to grounding i tak to chyba też jest, jest to grounding, czyli to chodzenie po ziemi. Natomiast dla mnie, jako dreamsetterki, to jest chodzenie po tym celu, czyli ułożenie go i ustabilizowanie siebie, wyciszenie emocji, wyciszenie y, pytań, które sobie zadajemy, uświadomienie sobie, co jest ważne w naszym życiu i dlaczego to jest ważne, zadanie sobie tych wielu pytań, czyli Zanim zaczniemy myśleć o realizacji jakiegokolwiek celu, to trzeba poznać drugiego człowieka, który jest tu. Ten człowiek jest ważny, bo to ten człowiek będzie wykonywał. Ty sam to będziesz wykonywał. Ty sam będziesz codziennie. I ja do dzisiaj bardzo często się łapię, że zapominam o tym, że nie jestem już w korporacji i że nie mam sztabu ludzi, którzy wykona. Ja mam milion pomysłów na projekty. Ja mogłabym mieć tych projektów około dziesięciu, tylko czasami uświadamiam sobie, że jestem w tym wszystkim sama. Nie ma ludzi, którym zlecę coś, tak jak było kiedyś. I to jest też bardzo ważne. Właśnie to jest to, że cały czas zapominam. Zapominam o tym, że w nowym świecie, w nowym życiu jest Kamila. I to Kamila robi całą masę rzeczy. I zobaczcie, jakie to jest ważne. Pomysły są zawsze świetne, ale egzekucja to jest najważniejsza rzecz. I dlatego właśnie dzisiaj wrzuciłam Wam to hasło, które jest mega świeże, bo tak jak mówię, przed jakąś, no, jakąś chwilą, bo biegnąc z basenu rozmawiałam z Johnem, który podsumował mój plan działań na dwa tysiące dwudziesty, który jest już stworzony, właśnie w ten sposób. Pomysły masz świetne, ale co będzie z egzekucją? Więc sami pomyślcie, pomyślcie na tym, pomysły już wiem, że większość z Was ma, bo co po niektórzy robią ze mną na warsztatach, więc ja już widzę te cele. Natomiast jak wygląda egzekucja, jak wygląda plan egzekucyjny, kto to będzie realizował, kiedy, na jakich obszarach czasowych. To jest magia, magia realizowania marzeń. Zazwyczaj jak mówię o tym, że wspieram ludzi w realizowaniu marzeń, to wszyscy myślą, wow, to jest w ogóle takie magiczne, to jest takie cudowne. A tu nie ma żadnej magii, tu jest robota. Kiedyś jak stworzyłam szuszu, mm, mam jakieś, tu mam, pokażę Wam, to jest moje, tego nie ma w sprzedaży, dlatego że ono jest, tego nie będzie widać chyba tutaj, ono jest tkane z łańcuszków yy, złotych, ze, ze srebrnymi, jest tragiczna robota, ale ni mniej, ni więcej każdy szuszu ma tutaj cel. I jak stworzyłam szuszu, do, są motywatory do realizowania marzeń, to część kobiet przysyłała mi reklamację, bo mi mówiła, a to nie zrealizowało mojego marzenia. No, to nigdy nie zrealizuje, bo jedyna moc sprawcza to jest w nas. I tylko my możemy zrealizować coś. Nikt inny. Więc bierzmy pod uwagę przy każdym pomyśle. Notujmy go, bo one są świetne. Natomiast zanotujmy od razu myśl, jak ja to zrealizuję, jaki będzie plan egzekucyjny, kto to wykona, kiedy, na jakich płaszczyznach. To jest coś bardzo, bardzo, bardzo istotnego, więc Te pomysły, które rodzą się w naszych głowach i są świetne, bo zawsze tworzymy świetne pomysły. Mało tego, to co jesteśmy w stanie wymyślić, to my jesteśmy w stanie zrealizować. Bo gdybyśmy nie byli w stanie zrealizować, to byśmy nie byli w stanie tego wymyśleć. To też jest taka fajna psychologiczna rzecz, że nasza głowa jest w stanie wymyśleć to, co jesteśmy my w stanie osiągnąć. Natomiast ta niesamowicie istotna rzecz, o, dzięki Ci, Czasta za serduszko. Ta niesamowicie istotna rzecz to jest plan egzekucyjny. Excel, przeliczenia, rozliczenia i też branie pod tego pod uwagę. To przerabialiśmy w, wcześniej w listopadzie. Ja bateria, czyli najważniejsza rzecz. Ja, ja, ja. Gdzie w tym wszystkim jestem ja? Ile rzeczy i ile czasu poświęcisz sobie, ile energii dziennej przeznaczysz na siebie, bo jak siebie nie doładujesz, to nigdzie nie dojedziesz. To tak jak samochód, jak nie nalejesz do niego paliwa, to padnie. Nic pustego nie da rady. I ty też, jeżeli nie będziesz o siebie dbać, to też nie dasz rady. Więc pomysły, pamiętajmy, pomysły są zawsze genialne, ale potem idzie cały plan realizacji. Czy z pomysłów należy rezygnować? Można je odkładać na później. Można je wsadzić, żeby zaczekały na to, aż dojrzejemy, aż znajdziemy odpowiedni sposób, żeby to zrealizować, aż znajdziemy na to przestrzeń. Można sobie je zapisywać. One czasami, słuchajcie, się połączą razem, bo gdzieś tam się wpłyną. Są takie pomysły, które są czymś więcej niż pomysłem. Są, e, to jest to, co było wczoraj, Scarlett O'Hara, I'm not gonna be hungry anymore, czyli są czymś od wewnątrz, to jest, to jest pragnienie. Nie wiem, jak to nazwać, bo to jest tak strasznie silne, że wydaje mi się, że to nie ma nazwy. I te rzeczy, ym, i te rzeczy, one powodują, że się je realizuje, czasami wolniej, czasami szybciej, ale jednak one idą do przodu, ponieważ one są silniejsze niż my. To jest coś w nas, co po prostu jest od nas silniejsze i tego się nie da odłożyć na później, tego się nie da wygłuszyć, tego się nie da wyciszyć. To po prostu jest i można to, są osoby, które to wygłuszają i są strasznie nie, nieszczęśliwe, dlatego że z siebie samego nie damy rady zagłuszyć. Choćbyśmy nie wiem, co zrobili, słuchajcie. To osoba, której nie wyciszymy, to jesteśmy my sami. My sami zawsze będziemy wychodzić. Po prostu nie udusisz siebie. Nie dasz rady.
Udusisz siebie w dniu, w którym umrzesz. Do końca będzie to coś mówiło, a ja, a ja, a zapomniałaś o mnie, a ja. I będziesz nieszczęśliwa, to będziesz scetryczała, będziesz taka. To jest właśnie moment, kiedy wyciszasz siebie. Nie da się. Po prostu te dziwne rzeczy, właśnie to coś, co mówiła Scarlett O'Hara, I'm not gonna be hungry anymore. To jest postanowienie, ale silniejsze. To powoduje, że pójdziesz do przodu. Ale bez tego planu, bez tego planu egzekucji, to co jest napisane na dole, nie dasz rady, bo się rozsypiesz. Musi być silny plan egzekucyjny, czyli to step by step, day by day, to wszystko to są właśnie plany egzekucyjne, więc <sighs> jak chcecie realizować wszystkie wasze marzenia, to się bierzcie za egzekucję. Tak, marzenia marzeniami, ulotność ulotnością, chmurki, motylki, a potem jest czarna, zwykła, realna, codzienna, systematyczna praca zakończona sukcesem. Bo jeżeli to się robi, to się osiąga to, co się chce. Jest jeszcze taka rzecz, która jest, ja uważam, że jest fajna, to jest jak się przewracamy, a potem wracamy na te tory. U mnie, u mnie zawsze jak wylecę z torów, to sprawia mi to niesamowitą radość, powrót do tych torów, więc yy, nie wiem, jak jest u Was, bo każdy ma coś innego, ale mnie fascynują te momenty, kiedy po prostu znowu wracam i idę. Ale wracając do hasła Johna, które dzisiaj padło, pomysły są zawsze świetne, ale to egzekucja. Słuchajcie, robię nowy program w grupie Nowa Silna Ja, no bo zbliża się nowy rok, więc będziemy za niedługo się zabierać. Zgłaszajcie się do grupy i będziemy działać, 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 działać. Grupa stała się bardziej grupą też wsparcia, ponieważ wiem, że dziewczyny często potrzebują po prostu, żeby ktoś im powiedział, dasz radę, pójdziesz, yy, zrobisz to. Takich zwykłych słów wiary innego człowieka, który powie nam, dasz radę, bo to jest coś, co czasami jest w stanie przenieść górę. Całuję Was mocno. Idę sobie wysuszyć głowę, za chwilę mam live dla M L M-ów i nie tylko M L M-ów, bo dzisiaj będzie o pozytywnym myśleniu, o czymś, co bardzo często się pojawia w życiu każdego człowieka. To jest coś, to jest, jest to trudne, ponieważ jest to związane z polską mentalnością, natomiast łatwiej jest właśnie w Ameryce, bo oni inaczej patrzą na pewne rzeczy, więc im jest pewne rzeczy zrobić łatwiej. Natomiast my możemy sobie przestawić. Sama osobiście przestawiłam swoją głowę, przestawiłam swoje myśli. To jest praca, to jest proces, ale słuchajcie, jest to absolutnie rzecz wykonalna. Więc do zobaczenia o dwudziestej trzydzieści na moim profilu facebookowym Kamila Kubiak. Do zobaczenia. Pa! I jutro o dziewiętnastej trzydzieści będzie nowe hasełko. Jak macie swoje, to przysyłajcie.